Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie prezentacja Volvo XC60 w wersji nadwoziu R-Design z poszerzeniami z pakietu Polestar. Wersja silnikowa to jest B5 AWD diesel z miękką hybrydą, czyli najmocniejszy diesel o mocy 235 koni z miękką hybrydą, czyli już auto spełniające najnowsze normy spalin. Auto w specjalnym pakiecie na indywidualne zamówienie z tymi poszerzeniami nadkoli, z 22-calowymi kołami i w mega wersji wyposażeniowej. Tu mamy naprawdę masaże, wentyle, panorama. Ja to wszystko postaram się Państwu zaprezentować na tym filmie. Samochód absolutnie bezwypadkowy, samochód bezszkodowy. To też na tym filmie postaram się zaprezentować. Zrobię pod koniec pomiar grubości lakieru, tak żeby no, każdy tutaj nie było cienia wątpliwości, czy cokolwiek było malowane, czy nie. Absolutnie samochód jest bezszkodowy. Auto, tak, 2021 rok produkcji, jest to pełna produkcja 21. Przebiegu mamy 97 tysięcy kilometrów. Samochód pochodzi z rynku niemieckiego. Jest kupiony za pośrednictwem domu aukcyjnego na aukcji aut poleasingowych, bezpośrednio odkupiony od banku. I generalnie tylko i wyłącznie takie źródło pochodzenia samochodów jakby nas interesuje, ze względu na to, że mamy dokładny dostęp do historii i raportów pojazdu odnośnie jego stanu, wyposażenia, odnośnie jego historii. Na przykład jeżeli była szkodowa, to wtedy mamy pełną informację na temat szkody, która była na pojeździe, natomiast tutaj absolutnie żadnej szkody nie było. Mamy informację na temat jego historii serwisowej, więc nie ma czegoś takiego, że kupujemy kota w worku, a jednak te samochody kupujemy online, tylko i wyłącznie opierając się na raportach, więc te raporty musimy dostawać dosyć szczegółowe, tak żeby wszystko na temat auta wiedzieć, ponieważ inwestujemy w to swoje jakby firmowe pieniążki, tak? My za to auto musimy z góry jakby zapłacić gotówką i nie ma praktycznie zwrotów. W związku z tym takie wszystkie informacje na temat auta, na temat jego stanu oczywiście posiadamy, są w posiadaniu naszej firmy, no i każdy, kto do nas przyjedzie, to z taką historią pojazdu się oczywiście zapozna. Każdy zobaczy taki raport. My oczywiście, jak już klient się od nas zdecyduje, to wtedy zapakujemy w odpowiedni folder takie wszystkie informacje odnośnie tego samochodu i klient od nas wyjeżdżając dostanie od nas wszystkie informacje też z Niemiec już do domu, tak żeby później przy ewentualnej odsprzedaży takiego pojazdu, żeby nikt nie miał jakby, bo to od nas trzeba kupić, a później ewentualnie jeszcze też trzeba sprzedać. Wątpię, żeby ktoś dzisiaj miał auta dożywotnio, więc na przyszłość tym naszym potencjalnym klientom takie informacje, taki folder się oczywiście przyda. Na auto wystawiamy pełną fakturę VAT 23%, więc jest możliwe auto kupienie od nas w leasing.
W kredyt, no i oczywiście za gotówkę osoba fizyczna nie płaci 2% podatku PCC i oczywiście też wszystkie formalności dla osób fizycznych, jeśli chodzi o jakiś tam leasing, leasing konsumencki czy kredyt, to oczywiście jesteśmy w stanie takie rzeczy załatwić u nas na miejscu. No i oczywiście leasingi dla firm jak najbardziej też. Wszystkie formalności można u nas załatwić. Teraz zrobiliśmy panu dosłownie w 2 dni leasing na jedno auto i właśnie pan zaraz tym autem od nas wyjedzie, więc działa to naprawdę, naprawdę, naprawdę sprawnie. Auto ma przyciemnione szybki, jest w pakiecie oczywiście tym Black, to się nazywa chyba Ultra Dark w Volvo, czyli mamy czarny szklany panoramiczny dach, mamy czarne relingi, mamy czarne listwy wokół szyb oraz czarne lusterka. No fajnie to jest skomponowane, proszę zwrócić uwagę, fajnie to wygląda. Do tego mamy zderzaki z pakietu R-Design, mamy czarny grill, nawet z czarną tutaj obwolutką, więc to jest też taka dodatkowa rzecz, gdzie tutaj przy kompozycji, jakby komponowaniu tego pojazdu, ktoś musiał do tego dopłacić. W tym momencie film robię w pełnym słońcu, niczym on jest nieretuszowany i też właśnie między innymi dlatego Państwo będą mogli zobaczyć, w jak genialnym stanie utrzymany jest ten pojazd. Tutaj nie ma żadnych odprysków lakieru, jakiś takiego wypiaskowanego zderzaka. Proszę sobie zwrócić uwagę, ten zderzak z dodatkami oczywiście czerni, mocno, jakby bardzo błyszczący jest ten kolor, ponieważ to jest taka mocna perła, nie wiem, może to będzie widać teraz na filmie, ale jest fajna tutaj taka perełka, która nam mieni cały ten pojazd i maska, nic tu nie jest wypiaskowane, wymęczone, więc absolutnie nie ma prawa się nic do niczego przyczepić. Z takich dodatkowych elementów, co jest takie jedno z kluczowych w tym pojeździe, to jest ten pakiet, on się chyba nazywa Offroad, czy tam Polestar, nie wiem, nie jestem specjalistą od Volvo, więc proszę mnie poprawić, ale to są te poszerzenia tutaj na błotnikach. Proszę zwrócić uwagę, jak to świetnie wygląda. To po prostu wypełnia ten pojazd i dodaje mu jeszcze takiego dodatkowego charakteru. Te listwy są oczywiście tu w kolorze nadwozia. Mamy tutaj czujniki parkowania z boku. Mamy oczywiście system kamer z wizualizacją 3, a nie, Volvo, przepraszam, w Volvo nie ma wizualizacji 3D. System kamer 360 mamy tutaj. Co dalej? Mamy felgi aluminiowe z bardzo ładnymi oponami, a to jest gdzieś tam bardzo ważne jeszcze, istotna rzecz, ponieważ to są 22 cale, tu są chyba tak, Pirelli P0 265 na 35 na 22, więc ta opona swoje kosztuje, a tu jest jeszcze naprawdę kawał ładnego bieżnika, więc żadnych opon w tym pojeździe W tym pojeździe nie trzeba wymieniać, tu są opony naprawdę jeszcze konkretne. No i tak jak mówię, proszę zwrócić sobie uwagę na przekrój poprzeczny tego pojazdu. No, że to z tym pakietem, z tymi poszerzeniami, z tymi dokładkami wygląda wręcz genialnie. Może zaraz troszkę mi zajdzie słońce i będę lepiej widział, co nagrywam. Z tyłu oczywiście też klasyczny R-Design, no ale tak, o, może tak z takiej lekkiej perspektywy, no proszę sobie zwrócić uwagę na linię tego pojazdu, jak jest fantastycznie poszerzona. No i te koło, 22 cale, no już idealnie wypełnia tutaj te wnęki na koła, bo nie wiem, jakaś 19 to ewidentnie by zginęła w tym pakiecie nadwoziowym, a tutaj no fajnie, fajnie to wypełnia. Mamy oczywiście system Keyless Go, wolne ręce, nam się tutaj klapa otwiera. A, no zderzak oczywiście z tyłu z dyfuzorem od wersji R-Design, też z elementami Black. Mamy klapę bagażnika elektrycznie otwieraną, bagażniczek. Klapa, są dwa przyciski, otwierana gestem nogi, mamy pełny system keyless, wolne ręce, czyli podchodzimy do pojazdu. O, w tym momencie pojazd nam się zamyka, wkładamy rękę, pojazd nam się otwiera. Fajny element, te czarne lusterka, one super się komponują z tym kolorem. To jest taki, no chyba srebrny metalik, ale w takim naprawdę fajnym odcieniu i z taką mocną perłą. I do tego te czarne lustereczka, no genialnie to wyglądają. Mamy system BLIS w lustereczkach, czyli tutaj system martwego pola, który nam się zaświeca w momencie, w którym jedzie gdzieś tam z tyłu auto. No i zajrzymy do środka. W środku mamy tak. Bardzo bogate wyposażenie. Pamięć ustawień foteli, zarówno kierowca, jak i pasażer. Z takich ważnych rzeczy mamy nagłośnienie Harman Kardon. Bardzo istotna rzecz, proszę mi wierzyć. Volvo bez nagłośnienia po prostu nie gra, nie da się nawet słuchać radia, bo to coś brzęczy w głośnikach, a nie gra. Mamy najwyższej klasy fotele. To są fotele te wielokonturowe, ustawiane we wszystkich płaszczyznach. Po pierwsze tutaj elektronicznie, po drugie tu się naciska przycisk i jeszcze można sobie podopychać tutaj każdy z elementów fotela, tak żeby siedział nam się jak najwygodniej. To są fotele z wentylowaną skórą, to są fotele, czyli mamy wentylację, mamy masaże, są podgrzewane, więc tutaj no już nic dodać, nic ująć. Tu mamy najwyższą klasę foteli, wsiadamy do środeczka. To, co Volvo się nauczyło w końcu, taka ciekawostka, odpalony, odpalony. To jest indukcyjna ładowarka telefonu. Szczerze, to właśnie w tych Volvach już po tym liftingu no doszedł ten element, tego bardzo brakowało w Volvie. No wszystkie samochody potrafiły to zrobić, jakaś grupa Volkswagena robi to już z 8 lat. Volvo dopiero w tych nowszych modelach to robiło. Odpalanie auta na przycisk, no i krótka gałka biegów, tak zwana, tak? Obszyta skórą, czyli dwa razy do przodu i mamy drive. Tu sobie nie ma tej gałki takiej, co trzeba przesuwać. Oczywiście wirtualny kokpit zegarów, 97 tysięcy przebiegu. Wyświetla nam się mapa, mamy wyświetlacz head-up display. Proszę bardzo, wyświetlają nam się kilometry, strzałeczki, jak włączamy sobie nawigację.
Więc bardzo fajna rzecz. To, co powiedziałem również tutaj, mamy podgrzewaną kierownicę, podgrzewane fotele i fotele wentylowane. Czyli tutaj potwierdzamy tą teorię. Następną rzeczą, już żeby skończyć fotele, naciskamy sobie przycisk i tak jak mówiłem, tu możemy sobie każdy element fotela ustawić, a tu jeszcze możemy sobie włączyć masaż. Oczywiście jest to dotykowe palcem i możemy sobie ustawić intensywność, szybkość i rodzaj masażu. I to jest taki naprawdę fajny masaż, ja sobie go nawet zostawię, przyjemniej się będzie opowiadało. Mamy oczywiście jeszcze Harman Kardon, tutaj napis, że głośnik mamy Harman Kardon. System kamer 360, o którym wspominałem, jest to gdzieś tam bardzo fajna rzecz. No i ten program CTA, nie wiem jak on się nazywa dokładnie, ale to jest fajne, bo jak wyjeżdżamy sobie z bramy, to auto nam czyta, czy z lewej, czy z prawej jedzie jakiś samochód i nas o tym informuje. Bardzo ważna, przydatna rzecz. Jeśli chodzi o systemy bezpieczeństwa, będą na zdjęciu, na ogłoszeniu, więc będzie można sobie zobaczyć, bo takie zdjęcie zrobiliśmy, przeczytać sobie, jakie tu systemy bezpieczeństwa są w tym pojeździe. Taką ważną rzeczą to jest przede wszystkim ten panoramiczny dach. Staramy się, by większość aut w naszej flocie miała tą panoramę, no jednak ta panorama no dodaje uroku, zwłaszcza teraz te wiosenne pogody, no to jak ta w słoneczko nam z góry wpada, fajna rzecz, można sobie ją uchylić, otworzyć, zaciągnąć roletkę. Klienci też lubią, jak jest po prostu w aucie panorama. Ja zaproszę Państwa jeszcze do tyłu. Z tyłu kanapa, tak jak cały samochód, po prostu w stanie idealnym. Proszę zwrócić uwagę, tu praktycznie nikt tego pojazdu nie użytkował. Chyba z tyłu nie, chyba z tyłu w ogóle nic. Ale jakbyśmy użytkowali, no to oczywiście mamy tutaj 4 strefy klimatyzacji i podgrzewane z tyłu fotele. No mówię, wersja bardzo bogata, no proszę zwrócić na to uwagę. Taki rzut okiem na kokpit, no Volvo jest fajne, Volvo jest nowoczesne, Volvo jest ponadczasowe, Volvo się nie starzeje. No to, co zrobili, no pewien majstersztyk. No samo to, że XC60 i XC90 to są najlepiej sprzedawane samochody przez dealera i chyba XC60 SUV-ów to wymiata konkurencję. Więc zdecydowanie lepiej się sprzedaje niż jakiś Audi Q5 czy BMW X3. Więc no dlatego warto na takie Volvo zwrócić uwagę. Zwłaszcza mówię na te z takimi poszerzeniami. Dzisiaj jeszcze na spokojnie rano przy tak zwanej kawie przejrzałem ogłoszenia. No nie ma tej wersji, nie ma tej wersji właśnie z tymi poszerzeniami, z tymi kołami. Po prostu ciężko znaleźć. A tu mamy, więc jak ktoś by chciał, to jeszcze dla potwierdzenia auto 100% bezwypadkowe. Nie będę prowadził edukacji, no jak ktoś nie wie, jakie to powinny być wartości, to wystarczy komukolwiek pokazać. Dzisiaj gdzieś tam czujnik lakieru to jest tak ogólnodostępna rzecz, że to praktycznie każdy ma w domu nawet, no wie, znaczy no nie każdy, ale dużo ludzi ma w domu, nawet co nie zajmuje się specjalnie motoryzacją. Cały lakier mamy 110-120 mikronów, tu jest wszystko absolutnie w oryginale.
O, film jest tylko dodatkiem do ogłoszenia Automoto. Filmu nie monetyzujemy, więc bardzo ważna rzecz. O, szyba 21, boczne, wszystkie mam 21 i czołowa, oryginalna, nie wiem, tu pokażę, 20, 21, żeby tutaj, to, o, jest 21 tutaj. Gdzie to pokazuje? No jest 20, tu będzie może widać, ale strasznie ciężko pokazać na filmie. Dobra, idziemy dalej, aluminiowe błotniki. Także mówię, film jest dodatkiem do ogłoszenia Automoto. Nie jest on robiony może w jakiś profesjonalny sposób, bo czasem mi klienci potrafią zarzucić, że gdzieś tam popełnię błąd, że czasem językowy, czasem powiem full opcja. No dla mnie czasem jest full opcja i dzisiaj taka jest prawda, że ciężko jest mieć samochód w prawdziwej full opcji, bo jedne elementy wyposażenia praktycznie wykluczają inne elementy wyposażenia, więc nie jest tak, że da się mieć samochód, który będzie miał absolutnie wszystko, no bo to jest praktycznie już niemożliwe, ale ta wersja jest naprawdę bardzo bogata, jest zacna, jest naprawdę godna zakupu, godna polecenia. My już to robimy wiele lat, skupiamy się na autach, skupiamy się na imporcie aut klasy premium. Ja tu właśnie tak ciężko mi mówić i ten, bo ja nie widzę, co nagrywam. Skupiamy się na imporcie aut klasy premium i proszę mi wierzyć, dzisiaj jakby nie zachęcamy Państwa cenowo, bo nie da się mieć okazji cenowej i dobrego auta, bo dzisiaj te auta cały czas drożeją, więc u nas przede wszystkim jakość, a tu nie, ten element niemierzalny, bo to jest plastik. Więc my skupiamy się na dobrych autach i na pewno jak Państwo do nas przyjadą, to tym autem Państwo wyjedziecie, bo tu kto nie przyjedzie, no nie ma się tu do czego przyczepić. Tu można sprawdzić VIN, można jechać na serwis, nie ma najmniejszego problemu. Samochód jest, każdy nasz jeden jest mocno wyselekcjonowany, w bardzo bogatych wersjach i staram się, żeby te przebiegi były wszystkie niskie, pełne faktury VAT 23%. Więc jeżeli Państwa zainteresowała nasza oferta, serdecznie zapraszam do zakupu.